Wybierz mądrze. A w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do nowego regionu w generacji 9, Paldei, żeby sprawdzić, jak przedstawiają się nowe startery, nowe Pokemony legendarne oraz przede wszystkim nowe karty EX oraz piękne, wizualnie nowo odmienione karty. Wszystko to jako przedsmak najnowszego dodatku Scarlet and Violet. Jestem niesamowicie ciekaw, jak będą przedstawiać się te karty, na które najbardziej nie mogę się doczekać, oraz same zestawiki, boosterki i przypinka. Sprawdźmy to. Ale zanim muszę Wam powiedzieć, że poza tymi trzema zestawami, które mam do otwarcia na odcinek, mam również trzy kolejne zestawy, które mam do rozdania Wam w giveawayu. Dlatego jeśli jesteście ciekaw, jak możecie je wygrać, oglądajcie do końca, gdzie wyjaśnię dokładne szczegóły giveawaya. Ale zanim oczywiście muszę wspomnieć o sponsorze tego materiału, bez którego nie byłoby tego giveawaya, czyli Pokemarket.pl. Serdecznie dziękuję. Jeśli jesteście zainteresowani jakimiś kartami Pokemon albo konkretnie tymi zestawami, zapraszam Was do pierwszego i drugiego linku w opisie. Pokemarket.pl. Serdecznie dziękuję. A my, tak jak mówiłem, przejdźmy do tego słonecznego regionu Paldei i sprawdźmy, jak w praktyce wyglądają i przedstawiają się te boksy. Zapraszam. Dobra, jeśli chodzi o boksy, mamy oczywiście Fuecoco jako starter ognisty, super Pokemon, razem z tutaj Miraidonem. Jest zestaw z Quaxlym, starterem wodnym z Koraidonem oraz ostatni boksik ze Sprigatito. Tutaj mamy Koraidona EX. I tutaj taka ciekawostka, każdy boks ma losową kartę Koraidona albo Miraidona. I skoro stoimy na Sprigatito, od niego zacznijmy otwieranie. Dobra, zestawik jest otwarty. Zacznijmy standardowo od karty Jumbo, która wygląda w taki sposób. I tak jak mówiłem, jest to naprawdę wielka nowość, bo my, a przede wszystkim ja, bo nie wiem, z jakiej ery wy jesteście kart, ale ja zaczynałem od ery kart V i VMAXowych, więc dla mnie zmiana jest to ogromna, bo jest to pierwsza karta EX, jaką dane nam jest oglądać. I tutaj możemy sobie zobaczyć, jak różni się ona do naszych kart V, jakie mamy aktualnie. Jeśli chodzi o kartę, nie wygląda ona źle, nie wygląda, te karty GX-owe, EX-owe, przepraszam, nie wyglądają jakoś źle. Ale teraz przejdźmy do najważniejszej części, a przynajmniej dla mnie, czyli do promek.
Tak przedstawia się promka Sprigatito. Ogólnie koncepcja jest taka, że każdy starter w swoim zestawie ma swoją własną ciekawą promkę. I teraz to, co jest dla mnie najważniejsze, to ta ogromna zmiana w kartach, a przede wszystkim w obramówce. I to jest coś, co mam nadzieję, że zostanie i teraz wszystkie karty będą miały srebrną obramówkę. To jest tak wielka rzecz. Tutaj Wam pokażę, jak wyglądają wszystkie te karty. One mają taki piękny tutaj holo razem z błyszczącą obramówką, ale zakładam, że to regułą nie będzie. Ale już wszystkie inne kolejne karty, jakie będą w zestawach Scarlet and Violet, nie będą już żółte. Tak jak jest to w przypadku tych kart aktualnych, które mamy, amerykańskich, one mają taką żółtą obramówkę, która zawsze mi nie pasowała. Głównie z tego powodu, że tutaj mamy wszystkie elementy tej karty, jak widzicie, srebrno-białe, ale obramówka naszej karty zawsze była żółta, co wyglądało jak dla mnie nieestetycznie i niekompatybilnie, nie pasowało mi. Ale karty japońskie tego nie miały. Oryginalne karty Pokemon zawsze miały srebrną obramówkę i wszystkie elementy, które były na karcie, idealnie ze sobą grały. Dlatego teraz odkładam te karty i przechodzę dalej do kolejnych rzeczy. Uważam, że jest to niesamowita zmiana, ale trzeba sprawdzić, co innego jeszcze mamy w tym zestawie i mamy przypinkę, która jest taka dość skromna, bym powiedział, a z doświadczenia wiem, że te przypinki potrafią być różne, bardzo masywne, duże, ciężkie. Tutaj ta jest akurat z tych lżejszych, cieńszych, spoczko. Dalej. Quaxly. Sprawdźmy go. Jak widzicie tutaj promka Quaxly'ego różni się, tak jak mówiłem, od innych. Dobra. Możemy wyciągnąć. Dobra, więc tutaj nie będziemy się rozwodzić nad tą kartą, już ją widzieliśmy. Tak przedstawiają się promki z tego zestawu. Tutaj Quaxly oczywiście ma swoją własną promkę, dlatego w całym zestawie mamy dwa różne obrazki dla Sprigatito, Fuecoco i Quaxly'ego. Wygląda to rewelacyjnie, świetnie mi się podobają te karty. Ale jeśli chodzi o ten obrazek, to nie jest on jakiś taki mega rewelacyjny. No ale może dlatego, że nie przepadam aż tak bardzo za tym starterem. Ale to nieważne, idźmy dalej. Oczywiście kolejna przypinka, tym razem Quaxly'ego. Widzę tutaj dynamiczny kaczor. Ma to taki lekki wajbik z kaczych opowieści. I ostatni zestaw Fuecoco, tym razem z Miraidonem. Dobra. Tem, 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 tem. No piękność. Ale tutaj promka Fuecoco jest już najładniejsza. Po prostu wygląda tak kozacko, ale dobra. Zanim sprawdźmy naszą Miraidonowską promeczkę karty Jumbo, bo możemy się już teraz przyjrzeć, jak będą wyglądały te GX-y. Tutaj jest taki sam holo z tymi gwiazdeczkami. Karta wygląda ciekawie. Fajny jest to koncept Pokemona wychodzącego jakby z tej ramy.
To jest ciekawe, a nie powiedziałem tego na filmie. Bardzo ciekawy zabieg tutaj został zastosowany i nie pokazano na tych kartach, jakiego typu one są. I tak samo nie ma ani znaczka z prawej górnej strony i tak samo w apitce jest przerwa, w której powinna być właśnie energia. I pewnie te karty później wyjdą, ale będą już miały te znaczki energii, których aktualnie brakuje. Bardzo ciekawe. No i są nasze promki. Znowu tutaj Sprigatito i Quaxly się powtarzają, tylko ten Fuecoco jest nowy. I jest chyba najładniejszą promką z wszystkich tych trzech. Bardzo mi się podoba ten twerkujący Fuecoco. Jest jeszcze z tym jednym ząbkiem. Bosko. Ach, ta błyszcząca ramka z obramówką. Bosko. To wygląda tak przegenialnie, że to szok. I pamiętajcie, że możecie wygrać te boksy. Zostańcie tylko do końca materiału, tam oczywiście będzie informacja, bo te boksy są otwarte, ale tak jak mówiłem, mam tu jeszcze 3 nieotwarte boksy, żeby na pewno nie było, które polecą do Was. Mamy również przypinka z Fuecoco, który sobie siedzi, klapnął sobie i odpoczywa. Świetne, świetne. Tak przedstawiają się wszystkie przypinki w komplecie. Rewelacyjnie, naprawdę wygląda to super fajnie. I oczywiście mamy nasze boostery. Dwa Silver Tempest i dwa Brilliant Starsy. W ten sposób mamy od Fuecoco, mamy od Quaxly'ego i mamy od Sprigatito. Dlatego lecimy z otwieraniem. Sprawdźmy, który starter jest najlepszy w naszym zestawieniu. Lecimy do otwierania boosterków. Zaczynamy pojedynek boosterów między Fuecoco, Quaxlym a Sprigatito. Zaczynając oczywiście od dodatku Brilliant Stars. Jak myślicie, kto w tej rundzie wyjdzie zwycięsko? Obstawiajcie. A ja lecę z otwieraniem. Początek był spokojny, ale jeden z naszych starterów na starcie wyszedł na prowadzenie. Milcery. U, jest! Kurde, jaka ładna. Dedenne. Ale to jest to przepiękny trainer gallery. Jo, cię kręcę. Śliczne. Wygląda naprawdę cudnie. Jeszcze zostało nam sprawdzić ostatnie karty. Aktualnie wygrywa Quaxly. I czas na drugą rundę. Ponownie możecie obstawiać, w którym albo w których boosterach trafi się jakiś drop. A mając możliwość, wspomnę Wam, że Dominik TCG również wrzucił materiał na kanał z tych boksów i również możecie u niego je wygrać. Dlatego polecam później zajrzeć. Ale wracając. Orly, Shroomish. Kolejny trainer gallery Dedenne. No ucieszyłem się chyba troszeczkę za bardzo z tego trainer gallery, że dostałem drugie, ale spoko. Może będzie na wymiankę na jakiś inny trainer gallery. To jest naprawdę po prostu świetna karta. Jeszcze świetniej będzie wyglądać ze srebrnymi ramkami. Ale to nie koniec.
Po prostu mamy sześciopak wody. Zróbmy z tego kartę, która jeszcze będzie leczyć. Okej, ciekawe. Ostatnia karta. Jest coś. Mamy to. Zarude V. Trochę słaby drop. No i trzecia runda, tym razem Silver Tempest. Dodatek, na który najbardziej liczę. Ale czy on odwzajemnia moje uczucia? Zobaczymy. Ponownie możecie obstawiać boosterek. V-Guard Energia to jest zawsze coś. O, nasz wspaniały Pikachu. W rewersach nic. A ostatnie karty? Aha. O, ludziska, jakie słabe dropy. Na szczęście w ostatnich trzech boosterach co nieco wpadło, dlatego pokażę wam wszystkie te trafy osobno, a wy możecie spróbować zgadnąć, jakie karty trafiłem. Klink jako Reverse Holo, może... O, coś będzie. Coś będzie, bo widzę, więc nie będzie aż tak źle. Oby to była jakaś dobra karciocha. Reshiram V Full Art. Fuck! Dobrze! Reshiram, ja chyba nie powiedziałem Reshiram, to jest Reshiram, cokolwiek nam się trafiło. Cieszę się. Mamy full arta, więc lecimy dalej. Quaxly był jak dotąd najhojniejszy. Pytanie, czy teraz również taki będzie? Rapidash, ostatnia karta. Jest! Mamy to! No to chyba Quaxly wygrywa. Ładnie, fajnie, podoba mi się. Szkoda, że nie jest to Lugia. Ale spoko, jest Vulpix. To najważniejsze. Nie narzekajmy, szczególnie, że został jeszcze jeden booster, a w którym również wypadło co nieco. Torracat jako Reverse Holo i ostatnia nasza karta w tym całym komplecie. Coś będzie. Regieleki VMAX. Mamy VMAXa. To jest jedyny VMAX, jakiego trafiliśmy, ale nie jest źle. Absolutnie nie jest źle i teraz ja Wam serdecznie dziękuję. Bardzo muszę Wam powiedzieć, podoba mi się to, w jaką stronę idziemy z najnowszymi dodatkami i już nie mogę się doczekać, jak zakończymy erę Sword and Shield i będziemy mogli wejść w nową generację z nowymi kartami, z nowymi obramówkami i z nowymi Pokemonami i kartami EX. Naprawdę szykuje się wielka zmiana. Dla mnie będzie to pierwsza zmiana generacji w całej mojej historii. Tak akurat się trafiło, że trafiłem na moment w tej zmianie generacji i bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że jakoś się do tego przyzwyczaję. Co prawda do obramówek pewnie przyzwyczaję się od razu, ale do samych kart EX może mi to trochę zająć. Ja się będę z Wami żegnać, ale zanim się pożegnam, oczywiście muszę Wam opowiedzieć o zasadach konkursu, a one są następujące. Więc są trzy opcje na wygranie Jeśli coś z tego, co powiedziałem, jest niezrozumiałego, serdecznie Was zapraszam do opisu pod tym filmem. Rozstrzygnięcie konkursu jest do końca stycznia, więc jest wystarczająco czasu, aby temat ogarnąć. Niemniej, jeśli są jakieś problemy, piszcie w komentarzach. Z przyjemnością odpowiem na wątpliwości, jeśli jakieś są. No to teraz podsumowując, aby wygrać jednego z boksów trzeba albo napisać komentarz pod tym filmem. Jaki komentarz? Napiszcie mi proszę pod filmem, jaki jest najfajniejszy Pokemon z Paldei, z tej najnowszej generacji Scarlet and Violet. Nieważne, która wersja, czy Scarlet, czy Violet, powiedzcie mi proszę po prostu, jaki Pokemon Wam się z tej generacji najbardziej podoba. Może być to jeden ze starterów, może to być jakiś inny Pokemon. Jestem ogromnie ciekaw, co Wy uważacie, jaki Pokemon dla Was jest najciekawszy, no i oczywiście dlaczego. Na podstawie tego wybiorę jeden komentarz, który wygra jednego z boksów. Żeby wygrać drugiego boksa, musicie zajrzeć na profil na Facebooku Pokemarket.pl i znaleźć post konkursowy i odpowiesz na pytanie konkursowe pod tym postem. Również masz szansę na wygranie drugiego boksa z tych trzech, a trzeci, żeby wygrać, musisz kupić jakiś produkt z Pokemarketu i w uwagach do zamówienia dać ten oto napis sugerujący, że chcesz wziąć udział w wygraniu jednego z boksów. Tak to się przedstawia. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Zajrzyjcie proszę na film Dominika, również z tych boksów. Jestem teraz ciekaw, czy on trafił lepsze rzeczy. Zakładam, że ten cwaniak oczywiście, że ma większe szczęście i pewnie trafił jakąś Lugię, Arceusy, Charizardy i wszystko inne. Ale nieważne, zajrzyjcie na jego film, też dajcie lajka, też sprawdźcie, może jeśli nie u mnie, to będzie szansa, że wygracie takiego boksika u niego. Dlatego szanse są duże, serdecznie zapraszam i trzymam za Was kciuki. A ja będę się już z Wami żegnać i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć, cześć. Hej.